Siemaneczko ludziska, z tej strony Kazik. Jak widzicie, dzisiaj zaczynamy sobie grę FarCry Primal, drugi odcineczek już. Dzisiaj mam lepszy głosek. Jak widzicie, mamy swojego jakże zacnego przyjaciela, który jest troszkę chory, więc rzućmy mu mięsa, bo nazbieraliśmy ostatnio. Powiem wam tak, od ostatniego odcinka trochę się pozmieniało ze względu na to, że trochę pograłem, trochę poprzechodziłem i mapa wygląda następująco tak. Jestem w punkcie rybackim, który dopiero co przejąłem i zobaczcie, trochę już po... Kurczę, nie tak. Trochę już poodkrywałem, trochę terenu zwiedziłem. Nie wiem, czy jakąś misję, ale tutaj to bym musiał mieć po prostu... O jednym. Ubrania na zimę. Więc nie wiem, czy sobie tutaj nie pójdę do nieznane PD i w ogóle. Aha, dobra, nie, znane wszystko. Średni poziom. Co to pomóż Winja. Pomaganie Winjom jest dobre, bo wtedy do wioski mojej dołączyłem, a wioska już jest trochę rozbudowana i trochę tutaj tych łebków jest. 4, 5. A tego łebka jeszcze... Mam go w wiosce, tylko że od niego jest misja i nie wiem. Dobra, tego łebka nie mam, tylko trochę mi droga zajmie. Kurczę, zapomniałem włączyć, ale to mniejsza z tym, dobra. Także już w tym miejscu zapraszam do zostawienia łapeczki w górę i nie w dziurę, tylko w górę. Albo pójdziemy zapolować na dużego łosia. Nie wiem jeszcze, co zrobimy, ale pójdziemy tu. Dobra. Moment, pokażę wam jeszcze taką rzecz. Ogólnie mam pozmienianych trochę zwierzaczków, bo trochę ich sobie nałapałem. Wam jeszcze później to pokażę. Moment, gdzieś tam, o ile... Aha, czyli tu idę pomóc. Dobra, weźmy łuk. Nie, no nie będziemy się w ten sposób bawić. Bierzemy najsilniejsze zwierzę, jakie na chwilę obecną mam. Nie wiem, co tu się dzieje. No patrzcie, co mój pieseł zrobi. Kotek. To są moi wszyscy. Ja nie będę walczył z nim, bez przesady. Dzik ucieka? Daleko nie ucieknie. Akurat tygrys biały jest wolny. No ale... Zeźryj panterkę, co ona będzie? No, będzie mnie tu atakować. Też mam go już w ekwipunku, także opanowałem jednego, więc mogę go przywołać. Amparte.
Ptak? Kurczak? Obym miał pióra. Jest! Ludzie, jest! Nawet nie wiecie, ile ja się naszukałem piór. Myślałem, że to ogólnie pióra zdobywałem z takich większych tych. Powiedzcie mi, z większych z ptaków jakichś, czyli tam jastrzębie. I teraz dzięki temu, że zdobyłem te pióra, rozbudujmy sobie sakwę na łuki. I mieliśmy tam 16, mamy teraz 24, skóra z niedźwiedzia też mam. Rzadkie pióra 4, kurde, będzie problem to znaleźć, ale da się radę. Umiejętności możemy jakieś dodać. Widzicie, trochę już porobiłem, ale mi chodzi, żeby tutaj dodać sobie na przykład to. Dobra, czyli moment. W ten sposób możemy dużo zdobyć. Czyli dobra. Zanim tam dojdziemy, mogę mieć teraz więcej strzał, więc... Och ty kurwa, ty mnie zaraz zeźresz. Na szczęście mój tygrysek jest, który mnie chroni przed takimi zwierzakami. I w ten sposób one mnie nie zeźrą, bo jeżeli bym szedł z... O, rzadkie zwierzę jakieś. To nie w tą szło. Kurwa, odwaliłem. Kurczę. No nie. Mogłem sobie oswoić, to był rzadki. Odwaliłem. Skóra czarnego. Poczekajcie, dobra, puść go już. Sprawdźmy. No, czarny jaguar rzadki jest. Jeszcze zobaczmy, ile on jest mocniejszy. No, siłę ma to samo co to. No, jest lepszy, kurczę. Jest mocniejszy od mojego tygryska. Kurczę, no niestety. O, takie gałązki zbieramy sobie na chrust. Na chrust, no na łuki, na wytwarzanie takich rzeczy sobie. Rzadka zwierzyna się objawia w ten sposób, że mamy po prostu zaznaczony ten taki poślad się długi robi za nią, także łatwo jest je łatwo. Ciężko jest je właśnie znaleźć, ale łatwiej ze względu na to, że ten że zostawiałem po sobie taki ślad nietypowy. Dobra, trochę tego nazbierałem. Dobra, 32 strzały mamy.
Coś gdzieś słyszę. Instynkt łowcy włączyłem, ale tej zwierzyny, co tu przebiegała. A co? No gdzie on jest? No co to się dzieje, że ja ich nie widzę? Albo w jaskini gdzieś są, dobra. Mniejsza z... Nie. Się wjebałem. Na szczęście mój wilk już tu jest, pieseł. Nie wiem nawet, jak stąd wyjść teraz. No to ludzie, mam problem tak z deka. Labirynty to jest najgorsze. Takie coś to jest najgorsze, co może być. Bo nie wiadomo nawet, jak z tego wyjść. Strzał w głowę i leż. Aj, no to nie jest już śmieszne.
Dobra, stamtąd przyszedłem, to tędy i wyjdę. Gdzieś na dole musi być wyjście. O, znowu coś mogę wytworzyć, albo doświadczenie dostałem, nie wiem. Nie wiem, jakoś wyjście musi być, bo mój wilk, ten tygrys wychodzi. Dobra, zobaczmy, co mamy do wytworzenia. Aha, zimowe odzienie. Czyli skóra białego wilka, skóra... Czyli mamy teraz gacie na dupie. Dobra, polecimy jeszcze na szybko w tamtą stronę. A, wilk kawał, ten tygrysek kawałek musiał się przebiec, żeby wyjść. Takie przyciemnianie to co mam, to jest cały czas włączanie trybu. Nie wiem, z kim oni walczą. Lepiej z nimi niż ze mną. Dobra. Zjedz. Kurczę, naszego tygrysa goni.
Dobra, przeszukajmy. Chodź tu, moje zwierzętko, masz, jedz. Dobra. Nie będziemy przenosić ciała, pozbierajmy włócznie. Przeszukajmy to, a z białego tygrysa skórę pozyskajmy, bo się przyda do jakiejś misji na pewno. Kurczę, ile nam zostało? 140 kroków. Łoś, nie lubię takich rzeczy. Dobra, po tym jeszcze zejdziemy. No, łupek. Przydatna rzecz też do misji. Ubijemy sobie jaka. Tylko poczekajmy za tym, za moim stworzonym. Nie był potrzebny. Ups, sorry cieluń. Będę musiał sobie po prostu ulepszyć jeszcze na włócznie, bo włócznie są dobre, jeszcze są poulepszane już chyba. Kurczę, nie wiem, ile nam 94 metry zostało, a to jeszcze zdążymy może na odcinku dobiec i wykonać misję. Przepłyńmy. Nie ma tutaj tych skurczybyków. Jest rzepka, już byłem w tej rzece i powiem wam, ludzie, że tam takie ryby pływają, że nawet z nimi nie zaczynałem, bo się obawiałem, ale będzie potrzebna mi skóra z nich. Trochę dziwnie, że skóra z ryby, no ale można i tak. Kurczę, mam mikrofon tak ustawiony, mam nadzieję, że nie jest źle. Może kiedyś jak się... Motyle latają, wszystko. Przerośnięte to wszystko jest, no ale... Takie czasy. Dobra, ale no gdzie jest to wejście? Wow! To gdzieś tutaj na dole musi być. Dobra, ludzie, tu misja mi zajdzie. Około pół godzinki być może, coś takiego. Nie, dobra, spróbujemy. Ile wyjdzie, tyle wyjdzie.
I teraz filmik. O, FPS mi spadły FPS-y, ja też spadłem. Oszczał mnie. Oszczał mnie, no. Nie rozumiem, oszczał mnie i se poszedł. Potrzask, ale jak ja mam stąd wyjść? Jak ja mam stąd uciec? Moment, spróbujmy tak. Nie da rady tak, to podpalmy. A, patrzcie, tu da radę. Podpaliłem tamto, żeby tam spróbować wyjść, a to się spaliło i tu jest wyjście. To chlub do wody. Wow, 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 wow. Rybka. Tak, tak nieciekawie. A kurwa tu nie wejdzie. Kurwo ty. Uff. O mój Boże. Poczekajcie, a chociaż jaguara mam oswojonego? Mam. No ale wydostać się z tego.
Wydaje mi się, że jedyna opcja jest tędy. Ale obawiam się, że mogę utopić. No niby gdzieś coś przepłynąłem, ale nie wiem, czy to nie ze stawu do stawu. Ze stawu do stawu, ej. Aha, nie mam opanowanej takiej umiejętności, która by mi pozwoliła się stąd wydostać. Czekajcie, sprawdźmy umiejętności na I. No do tego pajaca, ale jak tam wliść? Kurczę. No to co? Podpalmy. Jak nie da rady tak wyjść, to podpalimy i też wyjdziemy. Myślałem, że tu coś będzie. Nie wiem, no kurczę, po prostu. Nie wiem, jak stąd się wydostać. Może zanurkujmy jeszcze raz. Może to coś nam pokaże. No dobra, ucieknij z jaskini, a ja nie wiem nawet jak. Podpalę się na 100%.
Aha! No widzieliście. Wystarczyło trochę pochodzić po jaskini. Kurczę, no że ja tego nie zauważyłem od razu. Trudno. No i zobaczmy, czy teraz możemy odblokować umiejętność. Nie musimy nawet. W dół, do góry. Wspinają. Dobra, easy. Ale żeby nie było, podpalającą tą walłem. Ja nie wiem, co to tam nawet. Co za pajac to zrobił. A spróbujmy inaczej. Takie jeszcze przeczucie, że coś przy nich musi być. Nie, jednak nic nie ma. Dobra. Kurczę, muzyka brzmi, mam nadzieję, że czas mi nie minie. Mamy 25 minutek. Złapałem się, easy.
O kurczę. Myślałem, że da radę tam się zatrzymać. No dobra, ludziska, także <sighs> jeszcze raz próbujemy. Przeczytało nas. Za mały rozbieg. Moment. Nie wiem, jak ja mam to zrobić, ale dobra. A, chcę się tylko wydostać, pierdzielę.
Dobra, ludzie, wydostaliśmy się. Jesteśmy mistrzami. No, także trzymajcie się, ludziska. Do następnego, łapeczka w górę. Hejka.